Inspektor Gadżet. Dosyć leciwa kreskówka Jetixa, która przedstawia zmagania mechanicznego gościa z przestępcami. Oczywiście mowa o tytułowym bohaterze, czyli inspektorze Gadżecie. Był on mieszanką policjanta i tajnego agenta. Gadżet nie był zbytnio inteligentny. Zawsze dawał się nabierać na głupie sztuczki, co utrudniało i przedłużało śledztwo. Właściwie to przestępców łapała jego siostrzenica Penny, która potem przypisywała zasługi jej wujkowi. Asortyment Gadżeta jest całkiem spory. Potrafi wydłużać swoje kończyny do niesłychanie wielkich rozmiarów, stworzyć śmigło z kapelusza, co umożliwia mu latanie, czy też zamienić swoją dłoń w wielofunkcyjny scyzoryk. Głównym wrogiem inspektora jest doktor Klauf. Tajemnicza postać z groźnym głosem i dosyć ubogim wyglądem, gdyż przez całą emisję mogliśmy zobaczyć tylko jego prawą rękę. Wróćmy do Gadżeta. Myślicie, że inspektor całe życie miał tak na imię? Jest wiele głupich imion, ale nazwać swoje dziecko Gadżet jest chyba już przesadą. No i na dodatek niezbyt chce mi się wierzyć, że urodził się w połowie mechaniczny. Jak zawsze mam dla was teorię, która rzuci na tę bajkę trochę światła i ujawni dotychczas ukryte w mroku sprawy. Gadżet był kiedyś zwyczajnym człowiekiem pracującym jako detektyw. Jednakże pewnego dnia podczas jednej z jego misji zdarzył się wypadek. Dosyć poważny wypadek, który zniszczył jego ciało, na przykład jakaś eksplozja czy też zawalenie się budynku. Jego wspomniana siostrzenica Penny była niesamowicie uzdolniona technologicznie, co wiele razy pokazywała, tworząc przeróżne wynalazki. Stworzyła robota na wzór swojego wujka, który tak samo jak on dołączył do policji. Jednakże robot nie był doskonały, co można było zauważyć po częstych usterkach czy też niskiej inteligencji. Robot Penny został nazwany Gadżet, ze względu na przeróżne gadżety zainstalowane w nim. Miało to zwiększyć skuteczność w łapaniu przestępców i uchronić Gadżeta przed losem, jakiego spotkał jej wujka, który tak naprawdę przeżył. Jednakże wypadek zmienił go. Doznał uszkodzenia mózgu, co spowodowało zmianę poglądów, a także wpłynęło na jego zachowanie. Gdy dowiedział się o robocie, poczuł się fatalnie. Jego rodzina go odrzuciła i zastąpiła maszyną. Postanowił się zemścić i obrał sobie za cel zniszczenie Gadżeta. Założył grupę przestępczą wyszkoloną do tego celu, a sam zmienił swoją tożsamość i przybrał pseudonim doktor Klauf. Na poparcie tej teorii jest kilka rzeczy. Jak już wspomniałem, jedyną częścią ciała, którą widzieliśmy u doktora Klaufa, była jego metalowa prawa ręka, która wyglądała jak sztuczna kończyna. Na dodatek jego głos jest strasznie niski. To prawie pewne, że Klauf był ofiarą wypadku. Jego twarz nie została nam ukazana, gdyż była zdeformowana w wyniku tragedii, której doświadczył wcześniej. Co prawda została nam w końcu pokazana jego twarz, która bezdyskusyjnie obala całą tę teorię, jednakże została ona ujawniona wiele lat po zakończeniu bajki. Podsumowując, Gadżet był kiedyś policjantem, jednak został ofiarą wypadku, która zmieniła go fizycznie i psychicznie. Penny, nieświadoma tego, że jej wujek przeżył, stworzyła robota na jego wzór i nazwała go Gadżet. Klaufem jest prawdziwy wujek Penny, który postanowił zniszczyć robota, gdyż poczuł się odrzucony przez własną rodzinę. I na tym zakończymy. Jeżeli materiał się wam spodobał, to dajcie łapkę w górę i zostawcie suba.
Dzięki za oglądanie i na razie.